Oto dzień nastał. Trzeba mi wam obwieścić tę straszną, straszną nowinę. Wczoraj ojciec wasz, a mąż mój, król. Mali jesteście, lecz o sukcesję zadbać należy również. I dlatego właśnie, a znam was, bawić się lubicie, grać. Rzecz wam przygotowałam taką, abyście mogli pokazać talenta swoje i rozumne, i fizyczne, jako mężowie, jako mężowie stanu. Ojciec wasz przed śmiercią w te oto słowa powiedzieć racz. Naszym przodkom wystarczyły ryby słone i cuchnące, my po świeże. W oceanie pluskające. To zobowiązuje, moi synowie. Ja bym wolała, żebyście zachowali spokój, gdyż śmierć stoi obok nas.
Mamo, czy tato wskazał następcę?
Nie trzeba. Ja, jako matka, rzecz tę rozstrzygnąć chcę w następujący sposób. Synowie moi, jako że pacholętami jeszcze psychicznie jesteście, ja konkurs ułożyłam, <clears throat> który rozstrzygnie, który z was mężniejszy się okaże być, który inteligentniejszy, który wreszcie ciężar korony, ciężar państwa, ciężar ludzkich oczekiwań, nadziei. A zatem konkurs będzie się składał z potyczki rozumowej oraz z potyczki fizycznej. W Zbigniewie Bolesławie konkurs rozpocząć pragnę, zadawać wam pytania będę oraz oczekiwać odpowiedzi również będę, przyznając punkty każdemu z was. Zaczynamy, proszę. Ile było kół w wozie dziada naszego Lędźborga?
Eee, trzynaście!
Zbigniewie. Zbigniewie.
Według mnie cztery.
Tak, lecz szybciej odpowiadaj, gdyż czas nagli. Tak, punkt. Potyczka druga. Weź się na drzewo!
Czekaj, no przecież myśmy musieli w innym momencie wystartować! Mamo!
Bolesławie! Zbigniewie! Zbigniewie!
O nie, ja byłem pierwszy, mamo!
Nie, Bolesław punkt, Bolesław, wracaj. Widzę, widziałam.
Mamo, tu jesteś!
Tak! Boże! O, o.
Mamo, czy mam punkt?
Zejdź! I, i grajmy dalej. Bolesławie, masz punkt. We, wszedłeś bardzo wysoko. Bardzo.
Mamo! Mamo!
Bolesławie! Bolesławie,
Mamo! Zbigniew, pomóż!
Zbigniewie, jeżeli chcesz okazać swój rozum, nakłoń brata, by tu zszedł, Bolesławie, natychmiast, ponieważ posłuszeństwa w tobie nie widzę żadnego.
Pomóż mi, jesteś bratem! Po... Bolek, płacz i wygłupiaj się!
Ojciec patrzy! Synowie, jak państwo, jak państwo będziecie udźwignąć potrafili przy takich, przy takich naturach, przy takich charakterach.
Proszę cię, Zbigniew! Zbigniew, Zbigniew.
Bolesławie, zejdź, przecież konkurs trwa.
Proszę cię.
Co ja z nimi mam, Boże.
Mamo, są pokrzywy!
Ja idę dalej. Kto był pierwszym królem Polski? Pamięć ojca Szargana.
Czekaj! Nie usłyszałem pytania.
Mam punkt, mamo.
Jakie było pytanie?
Kto był pierwszym królem Polski?
Ej, Siemian!
Silny jesteś, lecz...
Oczywiście nie. Królem polskim pierwszym był oczywiście Bolesław Chrobry.
Zbigniew punkt! Skok w dal! Historia druga, skok w dal!
Nie, mamo!
Skok w dal! Musisz się wykazać również mięśniami, nie tylko mądrością, mam nadzieję.
Tylko nie skok w dal! Dobrze. No co?
Skok w dal!
Trzy, cztery. No kurwa!
Bolesław punkt, tak.
Pytanie!
Bolesław punkt. Na ile kawałków ciała porąbał świętego Stanisława nasz pradziad Bolesław?
Ojej. siedemdziesiąt trzy!
Zbigniew punkt! Ja wiedziałam, że ty wiesz.
siedemdziesiąt dwa!
Zdobyć kwiat dobrodziejstwa dla matki.
A co to jest? Poczekaj. Poczekaj, stój! Poczekaj!
Dobrze, punkt Bolesław. Ile?
O!
Bo Bolesławie, ja widziałam wszystko oczyma swojej wyobraźni.
Pytanie.
Synu.
Czas na konkurs o wiedzy, proszę bardzo, pytanie.
Dobrze, poczekaj, poczekaj, jam królowa w końcu. Jak wedle, przynajmniej dla ciebie, jam, jak wedle Gala, Gala nazywał Władysława Bolesław?
Bardzo proste.
Yy. Yy, rozmierzwionym wiewiórem! Nie, nie wiem.
No i co no?
Zbigniew punkt! Zbigniew punkt! Kategoria druga. Wpierw zdobycie oraz wychędożenie dziewki, którą chcecie, bierz się. Czy ja wybrać mam?
Najmocniej panią przepraszam. Taka sytuacja trochę się zrobiła nieciekawa. To jest... Ile ty masz tych sukien na sobie?
Bolesławie?
Mamo! No już tam się nie tego.
Punkt dla mnie.
Pytanie.
Bolesławie, co? Co?
Pytanie, mamo, pytanie, proszę cię.
Co? Boże, co jest stolicą Polski? Zbigniew punkt! Upolować wiewióra!
Kogo?
Wiewióra.
Skąd ja... Czy ja mam to? O, jest!
Bolesław punkt. Synku.
Mamo, przecież... Dlaczego mi tego pokaża? Jestem starszy, mi się należy korona.
Nie krzycz. Synku. Ktoś musi być w czymś lepszy, mój drogi. Idźmy dalej. Pytanie szczególne, gdyż procenty naszych ankietowanych słuszną odpowiedź wskażą. Co pił Władysław na śniadanie?
Ale który Władysław?
Y, dziad nasz pokój.
Tak.
Ym, Władysław.
Co tam dziadek?
Nie wiem, mleko, mleko!
Białe, białe. Tak?
Nie! Miód pitny!
Dobrze. E, punkt, e, ankietowani e, z, e, powiedzieli następująco. Mleko szesnaście procent, rum dwadzieścia siedem procent, punkt Zbigniew. Punkt Zbigniew. Tak. Ostatnia kategoria. Udać sowę. Ładnie, ładnie. Tak, tak.
No, matko.
Ile jest lat?
Wystarczy, wystarczy. Remis. W testamencie ojciec przewidział, że w przypadku remisu, synowie moi, rzecz tę należy wam między sobą ustalić.